Niewielki Szumsk leży tuż przy granicy litewsko-białoruskiej, a najbardziej szumne są tu doroczne Katolickie Dni Młodzieży. Panuje przekonanie, iż młodzi ludzie dziś nie garną się do kościoła, a jednak w tym roku przyjechało tu około 100 młodych Polaków.
Do przodu! I raz, dwa, trzy!
Bo wszyscy zawsze mówią, że młodzież zawsze daleko od kościoła, ale właśnie z tą młodzieżą trzeba umieć rozmawiać. Jak umiesz rozmawiać, przyciągniesz tą młodzież, ta młodzież zawsze zostanie i młodzież chodzi do kościoła, tylko że czasami my dorośli myślimy, chcemy, żeby tej młodzieży było bardzo dużo, a nie doceniamy tej, która jest właśnie obok nas.
Każdy człowiek poszukuje jakiegoś sensu. I to nie oznacza, że te Katolickie Dni Młodych będą momentem jakimś przełomowym, ale może coś się zasiać, może coś w ich serca wpadnie, że za pewnym jakimś czasem to wszystko zakiełkuje i wyda owoc, konkretny owoc.
Katolickie Dni Młodzieży na Litwie organizowane są już od 15 lat. Odbywały się w różnych miejscach, zmieniali się organizatorzy. Od kilku lat KDM organizuje Fundacja Wileńszczyzna, a mottem tegorocznej edycji są słowa świętego Jana Pawła II: nie żyje się, nie kocha się, nie umiera się na próbę.
Myślimy, że życie będzie trwało wiecznie <laughs> albo wystarczająco długo, żeby zdążyć zrobić jeszcze dużo rzeczy, a niestety szczególnie ten ostatni okres, ostatni chyba rok, dwa, te pandemiczne czasy pokazały, że nigdy nie wiemy, kiedy nastąpi ten ostatni dzień i dlatego postanowiliśmy przypomnieć młodzieży, że bywają różne sytuacje i że musimy być na to gotowi, musimy wykorzystywać swoje talenty jak możemy najbardziej, najwięcej.
KDM to nie tylko modlitwa, budowanie wspólnoty i dobra zabawa. To również trudne pytania. Czy dziś wiara dla młodych ludzi nadal jest czymś niezbędnym? Czy potrzebują formacji duchowej, świadectwa ludzi, którzy ułożyli swoją relację z Bogiem? Czy w ogóle młodzież potrzebuje dzisiaj Boga?
Młodzież nie do końca poznała Boga tak całkiem osobiście, w sensie słyszała tak, no powiedzmy od babci, tak od dziadków, w sensie, że no, że jakby im to mówili tak dziadkowie od serca, ale jakby nie zwracali na to uwagi młodzież. A teraz to bardziej poważnie odbieram ten temat, bo rzeczywiście Bóg w moim życiu też działał.
To, co chcemy też przekazać, to chcemy podzielić się własną wiarą, która nie jest sztampowa, która nie jest utartym jakimś schemacie, tylko wychodzimy ze strefy komfortu i próbujemy pokazać, że wiara ma być żywa. Nie ma być tylko jakąś tradycją wypełnianą, ale życiem, prawdziwym życiem, które będzie też nas napędzało.
Inicjatorzy Katolickich Dni Młodzieży już przed laty zdecydowali, że ma to być spotkanie wieńczące wakacje. Czas podsumowania, skupienia, jak też układania planów i podejmowania nowych wyzwań.
Całe lato było bardzo aktywne, brałam udział w różnych wyjazdach, obozach i pielgrzymkach, rekolekcjach i tym wszystkim i postanowiłam, że w końcu lata chcę skończyć te lata z Bogiem i na taki dobry początek września i nauki.
W tym roku wyjątkowo nie dopisała pogoda, a może to było tylko jeszcze jedno wyzwanie na drodze do ułożenia osobistych relacji z Bogiem.